Słuchajcie, kocham narciarstwo, ale jest tam pewna głupota. Pomyślcie, człowiek płaci za to, żeby jakaś maszyna, żeby jakaś maszyneria go wyciągnęła na górę. Potem on zjeżdża z tej góry, wjeżdża z powrotem i tak w kółko kilkanaście razy. Ktoś powiedział, że to za karę, a on jeszcze płaci za to. Trochę to dziwne, powiedzcie sami. Hej, witajcie. Jestem na górze, w Czarnej Górze. Teraz pojedziecie ze mną na dół. Pobijemy rekord prędkości. Okej. Jest wizja? Jest. Dobra, na trzydzieści sekund ruszamy. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Okej, wjeżdża się około dwadzieścia minut na górę. Zobaczymy, jak szybko się zjeżdża. Kreskę!
Ach. Dwie minuty zjazdu. Okej, dzięki. Wiosna w górach. A jak przeciętnie wyjdziemy na ulicę zimową porą, to wszyscy czarne, szare. Czemu nie żółto-zielone? Takie kolory możecie zobaczyć. Tutaj jedzie w jaskrawo-zielonych spodniach i pstrokatej kurtce. Ten też w zieleniach, pomarańcze na plecach. Żółte spodnie i kraciasta kurtka. Zobaczcie, jak wygląda, jak powinny wyglądać kolory zimowe. Fu, naśmierdział. I dwusów jeszcze. Jak maluchy zasuwają.